Przejdźmy do sedna. Polacy nie umieją wymawiać języka japońskiego. I oczywiście w porządku jest mieć akcent w obcym języku, ale w przypadku japońskiego często jest to jednak spowodowane brakiem wystarczających źródeł albo wiedzy na temat wymowy, która jest bardzo ograniczona, zwłaszcza w polskiej części internetu, a wymowa jest ta w rzeczywistości bardzo prosta, na pewno prostsza niż polska. Tak więc, przedstawię pokrótce tutaj parę zasad dotyczących wymowy, najczęstszych błędów, jakie popełniają Polacy. No i cóż, można potraktować ten film jako wstęp do ogólnej nauki i myślę, że zrobię jeszcze drugą część na temat intonacji, czyli takich japońskich tonów czy też akcentu, ale na razie zapraszam do oglądania. A więc widzimy na ekranie 5 podstawowych samogłosek, czyli A, I, U, E, O. Jest ich o jedną mniej niż polskie, ponieważ w Polsce mamy jeszcze Y, ale to, na czym chciałabym się dzisiaj skupić, to jest to właśnie U, ponieważ U jest troszeczkę różne w wymowie od tego polskiego, a widzę bardzo dużo osób, które ma z nim problemy. I tutaj mamy wykresy samogłosek obu języków, na górze jest polski, na dole jest japoński. I jak widać, to U jest w troszeczkę innej pozycji. Tak one wyglądają nałożone na siebie. Można sobie zatrzymać. A więc na co trzeba uważać przy wymowie U? Ogólnie jest ono bardziej płaskie i jest delikatniejsze. Ogólnie wszystkie są delikatniejsze niż w polskim, ale zwłaszcza to U. Czasami, kiedy ono jest na końcu jakiegoś zdania, nawet go nie słychać. W przypadku na przykład czasowników kończących się na su w formie formalnej. Czyli jest na przykład shimasu i to jest raczej takie s, nie słychać tego U aż tak bardzo. Tak samo na przykład w słowie sushi, które wymawiamy po polsku bardzo twardo, to jest raczej takie sushi. Coś pomiędzy takim e, y, u polskim. Więc bardzo Was proszę, żeby się o to starać, żeby to nie brzmiało tak jak takie właśnie ostre sushi albo shimasu. A to jest raczej ciekawostka, ale co się stanie, jeżeli na samogłoskach dodajemy te dwie kreseczki, które służą do zmiany dźwięku? Ogólnie używa się ich często w na przykład piosenkach albo w jakichś takich wypowiedziach informalnych albo w mediach społecznościowych, żeby zaznaczyć, że jest coś powiedziane agresywnie albo jest coś powiedziane z takim rykiem troszkę. Jest bardzo znana piosenkarka, która nazywa się Ado i ona właśnie często używa w swoim stylu śpiewania takich mocnych samogłosek, których właśnie tak można zapisywać. A co do właśnie U z dwoma kreseczkami, używane jest ono często jako W, na przykład w słowie wideo, ponieważ mamy tutaj dwa wybory. Ze względu na to, że nie ma W jako zwykłej spółgłoski, możemy je zapisać jako właśnie takie U z dwoma kreseczkami. Zazwyczaj większość osób wie, jak się je czyta. Albo ewentualnie możemy użyć B, czyli zamiast wideo wychodzi nam wideo.
Przechodzimy do kolejnej części i ponieważ w języku japońskim nie ma pojedynczych liter przypisanych do każdej głoski, tak jak jest w języku polskim, czyli osobno jest K, osobno jest G i tak dalej, tutaj mamy akurat połączone głoski samogłoski ze spółgłoską, czyli tutaj jest na przykład samogłoską jest A, spółgłoską jest K i tak dalej, więc jest K, Ki, K, K, Ko. I tak samo jak wspominałam wcześniej przy U jako samogłosce, tutaj też w przypadku tego U jest to taki dźwięk mniej słyszalny niż w polskim. Czyli jeżeli na przykład coś się właśnie, na przykład jakiś czasownik kończy się na K, to on nie będzie aż taki słyszalny. Na przykład jest kaku. Nie będzie to kaku. Kolejny rząd ozdobiony, jak widać, dakutenem, czyli tymi dwoma kreseczkami, to jest rząd udźwięczniony, czyli K zmienia się w G. I mamy Ga, Gi, G, G, Ko. A to, co widzimy w trzecim rzędzie, to jest też taki troszkę wyjątek, ciekawostka, ponieważ zazwyczaj nie używa się tych znaków. Ta kropeczka nazywa się handakuten. I dlaczego je tutaj przedstawiam? Ogólnie chodzi o to, że czasami w przypadku zwłaszcza na przykład starszych osób, niektórych dialektów albo używania partykuły ka, jest ona wymawiana w troszkę inny sposób, który brzmi podobnie do takiego nga. Więc ogólnie czym musimy się martwić, to są te dwie pierwsze linie, a jeżeli chodzi o trzecią i jej wymowę, to moglibyśmy myśleć, że jej nie będzie. Ale w języku polskim też występuje ten dźwięk. I dobry sposób, jeżeli chodzi o wymówienie go, to wymówienie słowa bank po polsku. Prawda? Nie mówimy bank, tylko to n jest takie bardziej przytłumione. I teraz używając tego n, możemy powiedzieć, dodać dalej jeszcze jakąś samogłoskę, czyli jest bank, na i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście się tego na co dzień raczej nie używa, może być na przykład w jakichś programach telewizyjnych, jeżeli mówi jakiś profesjonalny dziennikarz, albo w jakichś dialektach. Jako kolejny pojawia się ta piątka, czyli sa, si, su, se, so. I to, na czym chcemy się tutaj skupić, to jest właśnie ten dźwięk si, ponieważ właśnie na przykład w przypadku sushi często wymawiają się go jako takie twarde shi i to jest błędem. Nie jest to też także takie si, jak polskie, to jest coś pomiędzy tymi dźwiękami. Podobnie jest z udźwięcznionym tutaj za, dzi, z, ze, zo. To dzi jest, to nie jest dzi, to nie jest dż, to nie jest zi, to jest coś w rodzaju dźwięku pośrodku, na który trzeba uważać. I jeżeli chodzi o ten dźwięk Z, to też nie jest coś typu Z jak w polskim, to jest troszkę bardziej bliskie dz, czyli na przykład nie mówimy za, tylko raczej za.
Podobny jest też w tym przypadku kolejny rząd, ponieważ mamy tutaj ci, który także nie jest ani ci polskim, ani czy. Więc musimy je wymawiać tak delikatnie. I mamy tutaj też c, które też jest troszkę specyficzne, tak na przykład c w tsunami. Zdarza się też romanizować je, czyli zmieniać w alfabet jako C. Na przykład jest taka bitwa pod Tsushimą i po polsku pisze się przez C. Co do udźwięcznionej wersji zmienia się ona na D, czyli jest da, ji, z, de, do. Z tym, że jeżeli chodzi o ji i z, to są właśnie podobne jak te poprzednie ji i z, które teraz widać na ekranie. Nie używa się ich za bardzo dzisiaj, najwyżej w pojedynczych słówkach albo w jakimś raczej takim starym użyciu i preferowana jest raczej ta forma poprzednia. Kolejny jest na ni, n, no i tutaj raczej nie ma się nad czym rozwodzić. Taka ciekawostka na temat no, jest tylko jeden czasownik, który kończy się na n, jest to shinu, czyli umierać. Kolejny jest h i tutaj jest parę rzeczy, na które chcę, żebyście zwrócili uwagę, czyli na przykład h, hi, f, he, hu. Jeżeli chodzi o dźwięk f, jest on taki troszkę bardziej, kiedy na przykład wydmuchujemy raczej powietrze, czyli takie nie jest to fu, tylko takie raczej f, delikatne. I w przypadku h i he są one czytane w inny sposób, jeżeli są partykułami, czyli h jest czytane jako wa, a he jest czytane jako e. Jeżeli chodzi o wymowę tych udźwięcznień, też jest ona bardzo prosta. Z daktenem dwoma kreseczkami to jest ba, bi, b, be, bo, a z kropką, czyli z handaktenem jest pa, pi, p, pe, po. Kolejny rząd też jest bardzo prosty. Ma, mi, m, me, mo. Uważajmy zawsze na to u. Zbliżamy się więc do końca. Mamy jeszcze ja, ju, jo. Mamy ra, ri, ru, re, ro. Ten dźwięk R jest troszkę skomplikowany, ponieważ jest to coś pomiędzy takim też D, R i niektórzy mają problemy z wymówieniem. Na pewno nie jest to takie R jak w polskim zwijane, czyli ra, albo jak w hiszpańskim. Jest ono bardziej delikatne. Japończycy nie mają L i na przykład kiedy próbują wymówić inne języki, używają też tego ra. Więc na przykład próbując wymówić słowo lalka, mogliby powiedzieć lalka. I ostatnia trójka, czyli wa, u, n. Jeżeli chodzi o wa, to jest po prostu wa, podobne jak w przypadku partykuły. Jeżeli chodzi o u, jest ono czytane zazwyczaj jako o po prostu, ponieważ to też jest zazwyczaj partykuła używana jako partykuła dopełnienia, czyli na przykład jem coś i to coś jest właśnie zaznaczone tą partykułą o. I zazwyczaj się wymawia jako o.
I co jeszcze nam zostaje, to jest to małe n, które jest najłatwiejsze do zapamiętania pod względem wyglądu, ponieważ wygląda prawie identycznie, a jeżeli chodzi o wymowę, to ma czasami troszkę różną wymowę w zależności od tego, jaka litera występuje po nim. Na przykład jeżeli chodzi o słowo senpai, to zmienia się ono w M. Jeżeli chodzi o na przykład słowo kando, brzmi ono bardziej jak takie normalne N. Jeżeli na przykład chodzi o słowo kun, jest ono takie niedokończone. Nie brzmi to jak kun. Nie wymawiamy tego tak dokładnie, jest ono takie bardziej samogłoskowe. Jeżeli na przykład chodzi o kankaku, brzmi ono podobnie jak przedstawione przedtem właśnie na. I jeszcze ostatnie, wydaje mi się, że jest jeszcze ze dwa sposoby, jest ich łącznie 7 i zależy też to również od dialektów. Więc ostatnim, jaki chcę przedstawić, jest takie gein i to n tutaj też jest bardziej podobne do samogłoski niż do spółgłoski. Nie można ich wszystkich wymawiać tym samym sposobem, ponieważ czasami nawet jest trudno. To jest podobnie jak w polskim, kiedy na przykład mamy słowo jabłko i nie mówimy je wyraźnie jabłko i to jest niepoprawne. Mówimy raczej coś typu jabłko. I właśnie czasami trzeba nie wymawiać tak wyraźnie, tylko raczej tak, jak jest bardziej naturalnie. Tak, żeby uniknąć tej hiperpoprawności typu kun, kandou, senpai, kankaku, gen in, bo to troszkę nie ma sensu i brzmi też średnio. Ale niestety to jeszcze nie koniec, chociaż jest coraz bliżej. Mamy jeszcze dwie literki, które nie są używane już na co dzień, to jest I i E. Ich się już dzisiaj nie używa, mogą się pojawić w jakichś starych pismach, w kobun na przykład i są teraz czytane jako I i E. A więc mając już omówione te wszystkie literki, pomówię tylko jeszcze troszkę o ortografii, sposobie zapisu i wymowie. Więc mamy tutaj też takie zjawisko, które nie pojawia się w języku polskim, czyli podwójne samogłoski i brzmią one tak. A, I, Y, E, O. Te dwie ostatnie zapisane są jako E, I i O, Y, ale wymawiane są jako po prostu podwójna samogłoska pierwsza. Charakterystyczną cechą języka japońskiego jest to, że nie ma akcentu stresowego, czyli każda sylaba, każda ta litera jest wymawiana przez dokładnie taką samą ilość czasu, włączając właśnie to także. I na przykład w słowach typu ojisan, ojisan jest to różnica tylko tej podwójnej samogłoski, którą trzeba się nauczyć wymawiać i wychwycać, ponieważ może się dzięki niej zmienić całkowicie znaczenie całego wyrazu. Mamy jeszcze małą kanę ja, j, jo, którą używa się zmniejszoną po jednej z właśnie na przykład i, si, ci, ni, hi, mi, ri i tak dalej, żeby zrobić taką zmniejszoną wersję.
Jest też to bardzo proste, intuicyjne, patrząc tutaj na przykłady, czyli na przykład ki z małym ja tworzy kia. I jest to tak samo wymawiane przez taki sam okres czasu jak wszystkie literki, czyli tak samo wymawia się a, tak samo wymawia się kia, tak samo wymawia się k przez taką samą ilość czasu. Więc mamy kia, kyu, kyo, gya, gyu, gyo i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli się doda na przykład y na końcu, albo jeżeli się doda jeszcze jakąś inną samogłoskę, no to jest ona wymawiana właśnie podwójnie, czyli na przykład kyo dodane u jest kyo, czyli jest q i dodane u to jest q. Q to na przykład znaczy 9, kyo to znaczy dzisiaj. I właśnie też czasami się może zmieniać znaczenie, więc trzeba na to uważać. I teraz już naprawdę ostatnia rzecz, czyli tak zwane małe cy, czyli ciccai cy. Jest ono używane do powtórzenia właśnie tych głosek, które występują po nim. Czyli na przykład saki jest bez małego c, a sakki jest z użyciem małego c. Działa ono w ten sposób, że zatrzymuje się w tym miejscu tak troszkę powietrze i potem mówi się dalej. Czyli na przykład sakki, shishin, tachi, happa. Wydaje mi się, że w języku polskim raczej nie zwraca się uwagi na takie słowa z podwójnymi spółgłoskami, na przykład motto wszyscy wymawiają jako motto. Ale na przykład w języku włoskim jest to bardziej znane i na przykład pizza też jest wymawiana jako pizza z taką przerwą. Chociaż jeżeli o małe c chodzi, akurat Polacy nie mają z nim tak wielkich problemów, raczej są to Amerykanie czy tam Anglicy, którzy nie mają czegoś podobnego w swoim języku i troszkę trudno jest im się załapać. Okej, teraz już naprawdę to na tyle. Myślę, że najlepiej potraktować ten film jako taki informacyjny. Zawsze polecam sobie sprawdzić, wyszukać w języku angielskim czy na Wikipedii dokładne na przykład tłumaczenie na temat wymowy kolejnych samogłosek czy tam spółgłosek, ponieważ to było wytłumaczone bardzo tak pobieżnie. Może się też zdarzyć, że czegoś zapomniałam albo coś pomyliłam, więc zachęcam do komentowania, jeżeli widzicie jakąś nieskładność, chociaż wydaje mi się, że jest raczej skierowane dla początkujących i to jest chyba wystarczająco wiedzy jak na jeden raz, może nawet troszkę za dużo wyjątków, czy tam takich ciekawostek. No więc, no cóż, do widzenia, sayonara!